Dzień dobry Państwu, Krzysztof Grobelski, adwokat imigracyjny. Dzisiaj jest 20 czerwca i chciałbym z Państwem porozmawiać, bo 2 dni temu mieliśmy konferencję poprzez internet z Urzędem Imigracyjnym, bo Urząd Imigracyjny, jak Państwo wiedzą, już organizuje przysięgi na obywatelstwo, a teraz zaczyna robić interviews na zieloną kartę i na obywatelstwo. Także zaczną Państwo dostawać wezwania na interviews, a w pierwszej kolejce dostaną ci Państwo, którym kiedyś odwołano te interview ze względu na tą epidemię. I na tych interviews będą szczegółowe instrukcje, o której można przyjść do budynku, a co trzeba sobą przynieść i tak dalej. Proszę się dostosować do tych instrukcji, bo jak przyjdziecie Państwo do budynku, to zadadzą Państwu szereg pytań odnośnie jak się czujecie, czy macie gorączkę, czy ostatnio przebywaliście w kwarantannie, czy przebywaliście z kimś, kto jest chory na koronawirus albo jest jeszcze w kwarantannie. A muszą Państwo mieć swoje maski, bo inaczej Państwa nie wpuszczą do budynku. Do budynku możecie wejść 15 minut, jak idziecie na interview na zieloną kartę, pół godziny, jak idziecie na przysięgę, przepraszam, 15 minut na zieloną kartę i na obywatelstwo, na interview, pół godziny wcześniej, jak idziecie na przysięgę i przynieście swój długopis. No i oczywiście dokumenty i rzeczy, które potrzebujecie do interview. A nie możecie przyjść z osobami towarzyszącymi, chyba że jesteście niepełnosprawni, potrzebujecie kogoś, żeby pomógł wam w poruszaniu się. I tłumacz przez telefon. Także na interview zadzwonicie Państwo do swojego tłumacza, który będzie wam tłumaczył. Teraz co zrobić, jeżeli nie możecie przyjść na interview? Proszę je przełożyć. Jeżeli chodzi o interview na obywatelstwo i interview na zieloną kartę, to wskazane jest przełożyć przed interview, może być w dniu interview. Dlatego, bo Urząd Imigracyjny lubi kasować podanie, jeżeli ktoś nie przyjdzie na interview i nie zawiadomi ich, dlaczego nie był. Natomiast jeżeli chodzi o przysięgę na obywatelstwo, to macie jedno niepokazanie się na przysiędze, że tak powiem, za darmo, a jak nic nie zrobicie, to wam przyślą nowy termin przysięgi, ale znowu, jeżeli wyjeżdżacie za granicę czy coś innego robicie, to chcecie to przełożyć, bo chcecie powiedzieć urzędowi imigracyjnemu, kiedy wracacie, to wam przełożą po tej dacie. A tak już drugie czy trzecie przełożenie robi się bardzo, bardzo problematyczne z nimi. Rzeczy się po prostu tam lubią gubić.
No i oczywiście, jeżeli nie musicie przekładać, jeżeli chcecie przekładać z jakiejś błahej przyczyny, to nie przekładajcie, bo to nieraz te rzeczy się ciągną w nieskończoność. To nie jest, w przypadku tych przekładań i różnych kombinacji, to nie jest najlepiej zorganizowane biuro na świecie. I teraz następne pytanie, które bardzo często się pojawia. O, ja bym złożył obywatelstwo, ale chcę w styczniu jechać do Polski, to złożę jak wrócę. No, proszę złożyć teraz, dlatego, bo ja nie myślę, że jak Państwo nawet złożą teraz do stycznia, będziecie mieli interview, czy to na obywatelstwo, czy na zieloną kartę. I ewentualnie, jeżeli będziecie w Polsce i wyjdzie interview, to czy przysięga na obywatelstwo, to się ją przełoży. To nie ma naprawdę problemu, to po prostu tylko trzeba przełożyć. Ale jeżeli chodzi o podanie o zieloną kartę, w międzyczasie dostaniecie pozwolenie na pracę, pozwolenie na podróż, numer Social Security, normalne prawo jazdy. To naprawdę ułatwia życia, bo im wcześniej złożycie, tym wcześniej dostaniecie. Ja myślę, że opóźnienia w tej chwili będą przynajmniej 3-4 miesięczne. Także każde podanie, czy na obywatelstwo, czy na zieloną kartę, najprawdopodobniej będzie trwało rok czasu, zanim będziecie mieli Państwo interview. Także jeszcze raz, im wcześniej złożycie, tym wcześniej dostaniecie, szczególnie jeżeli chodzi o zieloną kartę, bo w międzyczasie dostaniecie troszkę potrzebnych dokumentów. Także granica z Meksykiem i z Kanadą, jak już Państwu mówiłem, poprzednim razem jest zamknięta do 21 lipca. Ja myślę, że to samo będzie z Europą, ale ten nacisk ze względu na wybory, ze względów ekonomicznych może spowodować, że skrócą ten czas, bo jak widzą Państwo, za granicą inne kraje zaczynają ten czas skracać niepotrzebnie, bo epidemia ta znowu się wzmaga. A o, jeszcze jedna rzecz. Konsulaty. Dostałem wczoraj interview w konsulacie w Warszawie na zieloną kartę na 30 czerwca. Także konsulaty zaczynają pracować. Te same zasady dotyczą. Potrzebna jest maska, potrzeba się dostosować do ich specjalnych regulaminów w związku z tą chorobą. I znowu można poprosić o przełożenie, ale jeżeli nie musicie, to po prostu stawcie się na ten termin. To jest tylko ta 10 dni do interview, ale ta osoba mieszka w Niemczech, także ma bardzo blisko do Polski, granice w Unii Europejskiej są już otwarte. Także ja myślę, że terminy interview w konsulacie będą dłuższe, jeżeli ktoś jedzie ze Stanów Zjednoczonych. Jak Państwo pamiętają, jest moratorium na wydawanie zielonych kart w konsulacie, ale nie dotyczy to małżonków i dzieci obywateli amerykańskich i to jest właśnie jedna z tych spraw. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę i proszę dzwonić. Telefon do biura 773 282 0600, nawet jak chcecie się tylko zapytać, co zrobić, co wziąć, czy jak się ubrać na interview. A konsultacje są za darmo, przeważnie telefonicznie, chyba że trzeba przeglądać jakieś dokumenty, to wtedy za umówieniem. Także trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie, to jeszcze nie koniec tej zabawy w epidemię. Noście te maski, jak idziecie tam, gdzie jest dużo ludzi i do zamkniętych pomieszczeń, zresztą w Chicago jest to obowiązkowe. A przynajmniej trochę restauracji otworzyli, także można iść gdzieś, usiąść na zewnątrz i coś zjeść. Także uważajcie na siebie i do usłyszenia.